Wycieczka do Comuna 13, Komuna 13. Swojego czasu najbardziej niebezpiecznego miejsca na ziemi. Zobaczymy, jak wyglądają slumsy w Medellin. Zobaczymy, jak wygląda też projekt kolejki, która przemieszcza się i przewozi ludzi. Tutaj mamy punkt zbiórki, są już jakieś osoby, więc myślę, że jesteśmy w dobrym miejscu. Wchodzimy do metra. Drzwi się otwierają i jestem w metrze. W metrze w Medellin. Metro wygląda ładnie. Jest peron tutaj. Tak wygląda z tej strony mniej osób. Z tej strony trochę więcej. Ludzie normalnie korzystając z metra dojeżdżają do pracy, do innych lokalizacji. No i sobie po prostu tak życie układają. Tak widzicie, że mało jest tutaj środków zabezpieczających. Czasami są barierki, tutaj ich nie ma. A peron dosyć zapełniony o godzinie 14:30 w poniedziałek. Wchodzimy do metra, tak wygląda metro. Proszę bardzo, uj. Szerokie jak w Rio de Janeiro. Wysiadamy na stacji San Antonio. Ja wam powiem, czy jest bezpiecznie, czy nie. Tutaj jest napis San Antonio. Wsiedliśmy na El Poblado. Nasz przewodnik Danny jest człowiekiem bardzo energicznym i pilnuje nas bardzo, bardzo tutaj. Idziemy teraz na schody. Zobaczcie, trochę osób jest. Na takich platformach czekamy. Na San Javier. Station. San Javier. Tutaj macie napisane. Medellin, słuchajcie, kiedyś najbardziej niebezpieczne miasto w Ameryce Południowej. Nie na świecie, tylko w Ameryce Południowej. Śmiertelność na poziomie 14-16 tysięcy osób każdego miesiąca. Zobaczcie, tutaj będziemy jechali tą kolejką. Natomiast z interesujących faktów wam powiem, że te drastyczne reformy, które się odbyły, zmieniły to i w tym momencie jest około 12 do 14 osób miesięcznie. To jest śmiertelność w Medellin. To jest jedna z najbardziej drastycznych przemian z miasta super niebezpiecznego na bardzo bezpieczne, powiedziałbym bardzo bezpieczne. Jednym z takich projektów rządowych, tak samo jak w Bogocie, jest przemieszczanie się ludzi, którzy mieszkają w fawelach, czyli w tych biednych miejscach budowanych, domach budowanych na zboczach. I zobaczcie, i tu jest taki właśnie środek transportu. Normalnie ludzie dojeżdżają, tak jak w Bogocie.
Po prostu do swoich mieszkań. Bardzo długo zajmuje, żeby zjechać z góry do dołu. Droga jest serpentynowata, a tutaj w linii prostej można jechać. Cyk, cyk. Jest niesamowita oszczędność czasu, pieniędzy i zasobów. Dojechaliśmy tutaj do końca i nie wsiadamy, tylko idziemy dalej. Generalnie to jest takie strasznie, strasznie niebezpieczne miasto, które kiedyś były mega niebezpieczne. Kiedyś tutaj były tam osoby z karabinami, z jakimiś w ogóle granatnikami i tak dalej. Wszyscy walczyli ze sobą, zabijali się, jakaś taka w ogóle dziki zachód. A teraz jest to w taki sposób kontrolowane, że takie rzeczy się nie dzieje. Zjechaliśmy na dół, widzicie tutaj szkołę, tam jest uniwersytet, ten taki budynek z czarnym, żółtymi i szarymi płytkami. Wszystko podlega bardzo dużej transformacji, zmianie z tego radykalizmu, takiego braku spokoju, a temu, co jest tutaj teraz zrobione. No i dużo, dużo projektów społecznych, które mają miejsce. Tu macie ładny widok na jeszcze raz całe fawele. I zobaczcie, tu jest ta kolejka i ona idzie tam jedno wzgórze, trzecie. Tam to ostatnie, ostatnie wzgórze, które widzicie, tam się właśnie kończy. Także bardzo długa jest ta trasa przejazdu. Wchodzimy do takich autobusików metrowych i jedziemy do graffiti. Tam, gdzie są graffiti. Dojeżdżamy już do końca. W tym autobusie, powiem szczerze, trzęsie jak cholera tutaj. Tak to wszystko wygląda. Tutaj są ci, którzy siedzą. Op. Ale trzęsie. Jesteśmy my. Jestem trochę spocony, ale fajnie. No taka lokalna przejażdżka. Tak ludzie dojeżdżają tutaj, takie życie. A tutaj sobie jedzą. Muzyka gra. Życie piękne. Siedzieli sobie na schodach i jedli. Damy z tego autobusu. Tutaj ludzie na motorach. Samochody stojące w takim ala korku. Zobaczcie. O, takie oto tutaj jest miejsce graffiti. Idziemy dalej. Tutaj sobie, jak już tutaj praca zdalna jest realizowana z okna. Tutaj są jakieś takie półsklepiki. Tutaj widać, że było grillowane. No a dalej w górę tak to wygląda. Trochę jak w Rio. Będziemy coś jeździ tutaj.
Tutaj jesteśmy w takim miejscu, proszę. Z analizy cenowej.
Taniej niż w Polsce.
Ja ile taniej?
Powiedziałbym, że złotówka taniej, kola pół litra do złoty 50 można wyciągnąć. Woda tańsza o złoty lub 2 złote. Proszek do prania w małym opakowaniu 3,50.
No to można przyjeżdżać tutaj i robić zakupy.
Tak, trzeba biznes zrobić. Przerzut do
My pijemy tinto. Tinto. Tinto to są śmieci z kawy, które się nie sprzedały normalnie komercyjnie. Ale ja powiedziałem, pan się obraził, ale byliśmy na farmie kawy i tak nam to tłumaczył. Także pijemy. Dostaliśmy empanady. Takie. Są takie małe o pierożki ala. Trochę. Tłuste i z ziemniakami, takie z cebulą. Widać, że tu jest dużo sklepów różnych z czapeczkami. Można sobie przede wszystkim czapeczki kupić. Zobaczcie, tu kolejny jest. Fajne te czapeczki są. W motorach jeżdżą. Tu graffiti. I muzyczka. Jesteś ogniem, jesteś powietrzem, eres aire, jesteś ziemią, eres agua, jesteś wodą. Wszystko tutaj ma symbolikę mocno, mocno obrazującą ilość przemiany, która tutaj zaszła. A tu widok na cały teren. Się rozciąga taki taras widokowy, taki właściwie szlak spacerowy, którym można spacerować tutaj. Widzicie, że jest bardzo dużo osób, tu są różne sklepy, dyskoteki, kluby, jedzenia. O, a tu jest bitwa rymów. Idziemy dalej tą wąską alejką. Pozwolę wam trochę nacieszyć się widokiem. Zobaczcie, tu kiełbachę smażą. Och, jak ładnie pachnie. Tutaj jest różne jedzenie, różne sklepy, sklepiczki małe, duże. Oj, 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 ale tu jest festyn. Ile tutaj jest osób? Tu po prostu tańczą, tańczą tutaj. A tutaj zobaczcie, przyjechaliśmy do faweli, najbiedniejszej części miasta i są schody ruchome. Tutaj. Tam był ten tłum, a tu jedziemy schodami ruchomymi. I kolejne restauracje i knajpy.
Większość lokalnych osób, które przyszły sobie poimprezować, troszeczkę odprężyć się. Spoko. Ale tu jest dużo tych miejsc. Zobaczcie tutaj jakaś rzeźba takiej pani. Wszędzie sprzedają różne rzeczy. Fajne miejsce. Powiem wam, że jak będziecie tutaj chcieli przyjechać, to ja wam to rekomenduję. Możecie też sobie przyjechać na własną rękę, bo tutaj tak naprawdę pies z kulawą nogą wam nic nie zrobi. A raczej, tak myślę, oczywiście jak coś wam się stanie, to umywam ręce, ale z tego, co tutaj widzę, to jest to po prostu normalna turystyczna atrakcja. Zobaczcie, co można zjeść. Tak zwane big ass ants. Wielkie takie pszczoły. Tutaj są w takich paczkach.
Una de 10 o 2.
O rany, quanto cuesta?
20, 10.
10, za dychę. Takie pszczoły tutaj. O, muchas gracias. Aż mi się...
Here the fucking keys. No angry anymore. Here the fucking keys.
Takie właśnie są ceny tego. Proszę bardzo, jeszcze jeden widok. Graffiti. To jest wycieczka graffiti też, która jest tutaj. Tu jest kolejne miejsce, żeby sobie zrobić zdjęcia. Ładnie, pięknie, jak to mówią. Tu jest o, taka też taki pomnik pani, z którą można sobie zrobić zdjęcie z ręką. To wszystko bardzo ładnie wygląda. Jemy takie lody. Zmrożone owoce po prostu. Bardzo dobre.
De volver al futuro, pero es un enjambre. Se parece con John Biden, pero tú tranquilo que yo juego a la Play.
Jesteśmy na takim rapie freestyle'owym podczas
Y hay que hacer la improvisación.
Obviamente en el party, esto no es juego de Atari. Oye tú que mañana es Ferrari. Hilton, dale, Paris Hilton, Paris Hilton, Paris Hilton, Paris Hilton, dale, Paris Hilton.
Dale, para abajo, down, down, para abajo.
Everybody yo, everybody yo, everybody yo, everybody yo, everybody yo, everybody yo, everybody, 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 yeah, yeah, para abajo, para abajo, para abajo, down, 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 Dianita, down, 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 para arriba, para arriba, sky, sky, para arriba, para arriba, para arriba.
Down, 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 down. Para arriba, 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 ven.
Put your Meneito, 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 meneito.
Tak się bawimy! Wyszliśmy z tego tańca, widzieliście, jak wszyscy tańczyliśmy, się bawiliśmy, a teraz idziemy dalej. Pan motorem przejeżdża przez środek i już chyba do wyjścia. Już chyba wychodzimy z tego wspaniałego przybytku. Ale widzicie, jak tutaj fajnie można czas spędzić. Bardzo serdecznie wam polecam tutaj przyjść. Naprawdę jest w porządku.
A to
Będziemy widzieli, teraz oglądali występ.
łepek będzie tańczył?
Występ, tak. Będą tańczyli, będą występy robili.
Muy buenas tardes.
Buenas tardes! Vamos, Shari! Vamos! No i tak to wygląda. Szybkie, szybkie nogi ogólnie się liczą w życiu. Widać, że szybkie nogi, bardzo szybkie nogi.
Armani Exchange też jest w modzie, nie wiem, czy zauważyłeś, bo
Tutaj taki... Poland. Tutaj taki artyści są lokalni, którzy też rozkręcają tak zwane imprezki, jak tam widzicie. A tutaj znowu idziemy i znowu jest tutaj mnóstwo wszystkiego. Na tą całą fawelę. Z tamtej strony przeszliśmy tutaj tą drogę. Zobaczcie. Można sobie piwko wypić z jakim widokiem. Genialne, co?
Familia de León, vamos haciendo una filita, por favor. Porque puedan bajar los que están arriba. Hagamos una filita cerradita que puedan bajar.
Kończymy dzisiejszy dzień, słuchajcie, z tym pięknym widokiem w obszarze Komuna 13. Kiedyś najbardziej niebezpieczny w Ameryce Łacińskiej, dzisiaj najbardziej przyjemny. Muzyka, zabawa, wszystko tutaj jest, co chcecie. Możecie tutaj spokojnie przyjeżdżać. Ja jestem pod bardzo dużym wrażeniem. Żegnam się z wami dzisiaj. Jeżeli podobało się wam, poproszę o subskrypcję, lajka czy komentarz. Bardzo mi to pomoże. A zostawiam was z tym pięknym, bardzo ładnym widokiem.